Witajcie, moi drodzy, w 28. odcinku serii poradników, w której krok po kroku odkrywamy możliwości środowiska ComfyUI. W dzisiejszym materiale chciałabym pokazać Wam, jak w prosty sposób implementować rozwiązania takie jak nanobanana, Seedream, KlingAI, chatgpt i wiele innych. Wszystko przy użyciu węzłów API. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo zaczynamy. Węzły API to specjalne elementy, które umożliwiają połączenie Waszych przepływów pracy z zewnętrznymi usługami AI. Dzięki nim możecie integrować swoje projekty z rozwiązaniami takimi jak Gemini od Google, chatgpt od OpenAI, Flux Kontext Max od Black Forest Labs, Stability AI czy nawet KlingAI. Dzięki tym węzłom możecie w prosty sposób wysłać żądanie do zewnętrznej usługi, a następnie otrzymać wygenerowany obraz, tekst, wideo lub dane i kontynuować ich obróbkę w tym samym środowisku. Dokładnie tak samo jak w przypadku każdego innego węzła. W praktyce działają one jako most między lokalnym interfejsem a zewnętrznymi modelami AI, co pozwala połączyć moc chmury z elastycznością ComfyUI i tworzyć naprawdę zaawansowane, hybrydowe przepływy pracy. Przyjrzyjmy się zaletom. Jak już ustaliliśmy, węzły te dają dostęp do potężnych modeli, a ich lista jest naprawdę imponująca. Nie musicie ich pobierać na dysk ani posiadać zaawansowanego sprzętu komputerowego, żeby z nich korzystać. Wszystkie obliczenia odbywają się po stronie dostawcy usługi, dzięki czemu wasz komputer pełni jedynie rolę interfejsu sterującego. Dodatkowym atutem jest to, że zawsze macie dostęp do najnowszych wersji modeli, bez konieczności ręcznej aktualizacji czy konfiguracji. Dzięki temu możecie pracować z najbardziej zaawansowanymi technologiami AI. Szybko, wygodnie i bez ograniczeń sprzętowych. Jeśli chodzi o wady, to korzystanie z węzłów API ma jednak również swoje ograniczenia. Przede wszystkim wymagają one stałego połączenia z internetem oraz, w większości przypadków, są to płatne usługi. W efekcie, przy częstym lub intensywnym użytkowaniu, koszty mogą znacząco wzrosnąć w dłuższej perspektywie. Dodatkowo generowanie wyników może być wolniejsze w porównaniu do pracy lokalnej, zwłaszcza przy dużych zapytaniach lub przeciążonych serwerach. Węzły te oferują też mniejszą kontrolę nad środowiskiem i konfiguracją modeli, co oznacza, że nie macie pełnego wpływu na sposób ich działania, w przeciwieństwie do modeli uruchamianych lokalnie, takich jak qwenimageedit czy Wan 2.2. Aby rozpocząć pracę z tymi węzłami, wystarczy uruchomić ComfyUI, przejść do ustawień, a następnie wybrać zakładkę User.
W tym miejscu możecie założyć nowe konto lub połączyć się z już istniejącym. Możecie zalogować się za pomocą adresu e-mail albo skorzystać z innych dostępnych metod. Jeśli nie macie jeszcze konta, wybierzcie opcję Sign Up, aby je utworzyć. Najprościej zarejestrować się przez konto Google. I właśnie z tej opcji ja skorzystam. Po zalogowaniu pojawi się widoczne okno, co oznacza, że proces przebiegł pomyślnie. Gdy przejdziemy teraz z powrotem do przestrzeni płótna, zauważycie, że w prawym górnym rogu pojawiła się dodatkowa ikonka. Sugeruje ona, że jesteśmy aktualnie zalogowani. Po jej kliknięciu uzyskamy dostęp do kilku dodatkowych opcji. Warto pamiętać, że większość zewnętrznych usług API, szczególnie tych korzystających z płatnych modeli AI, działa w oparciu o system kredytowy. Oznacza to, że aby z nich korzystać, potrzebne są środki przypisane do naszego konta. Dokładnie tak, jak w przypadku innych usług chmurowych. Jak widzicie, moje konto ma już przypisane pewne środki. Dokładnie trochę ponad 3 dolary. Po kliknięciu w przycisk Top Up pojawi się okno z możliwością doładowania konta za jedną z widocznych kwot. Możemy wybrać doładowanie za 5, 10, 20 lub 50 dolarów, a jeśli chcemy, możemy też wprowadzić własną kwotę ręcznie. Na potrzeby tej prezentacji doładuję konto za 5 dolarów. Teraz muszę wprowadzić dane karty płatniczej, więc wracam do Was za chwilę. Jak widzicie, moje konto zostało już doładowane, a dostępne środki wynoszą obecnie 8 dolarów i 26 centów. Jeżeli chcielibyście zapoznać się z pełną specyfikacją opłat, to po kliknięciu w API Pricing zostaniecie przekierowani na zewnętrzną stronę, gdzie możecie znaleźć szczegółową dokumentację dotyczącą kosztów dla wszystkich dostępnych modeli. Dodatkowo, przy większości węzłów odpowiedzialnych za dany model, w prawym górnym rogu znajduje się informacja o koszcie pojedynczego generowania. Dla przykładu, jeśli chcemy wygenerować wideo na podstawie wprowadzonego zdjęcia, korzystając z drugiej wersji modelu Master dla KlingAI, koszt utworzenia 5-sekundowego nagrania wyniesie nas 1 dolar i 40 centów, natomiast 10-sekundowego 2 dolary i 80 centów. Warto pamiętać, że dla każdego modelu ceny mogą się różnić, dlatego zachęcam, żebyście przeanalizowali to samodzielnie i ocenili, czy jest to dla Was opłacalne. Jeśli przejdziemy teraz do przeglądarki szablonów, zauważycie, że ComfyUI oferuje wiele gotowych szablonów dla węzłów API. Znajdziecie tu między innymi przepływy pracy do generowania obrazów, wideo, kilka szablonów do modeli 3D, a także te przeznaczone do audio i modeli LLM, takich jak Gemini czy chatgpt. Zachęcam Was do ich przejrzenia, możecie tu znaleźć sporo inspiracji i gotowych rozwiązań. Ja natomiast pokażę Wam te szablony i węzły, z których sama najczęściej korzystam.
Jeżeli chcielibyście wyszukać interesujący Was węzeł bezpośrednio z poziomu płótna, wystarczy kliknąć dwukrotnie lewym przyciskiem myszy w jego przestrzeni, a następnie wpisać jego nazwę. Po najechaniu na węzeł po lewej stronie pojawi się jego podgląd, dzięki czemu od razu zobaczycie, jak wygląda. Poza tym wszystkie węzły API są przypisane do grupy apinode, co ułatwia ich rozpoznanie. Ta opcja jest szczególnie przydatna, jeśli znacie już nazwy interesujących Was węzłów lub przynajmniej domyślacie się, jak mogą się nazywać. W przeciwnym razie możecie też kliknąć prawym przyciskiem myszy w przestrzeni płótna, wybrać Add Node, następnie apinode i z tego poziomu przeglądać wszystkie dostępne węzły przypisane do poszczególnych rozwiązań AI. Dzięki temu łatwo możecie zapoznać się z pełną ich listą i znaleźć te, które najlepiej odpowiadają Waszym potrzebom. Okej, dość gadania. Czas coś stworzyć. Klikam dwukrotnie w przestrzeń płótna i wpisuję Google, a następnie wybieram Google Gemini Image. Model, który właśnie widzicie, jest Wam prawdopodobnie znany. To Nano Banana, chociaż jego oficjalna nazwa to Gemini 2.5 Flash Image. Jak już wspominałam, wszystkie specjalne węzły tego typu mają w prawym górnym rogu symbol dolara, co oznacza, że są płatne. W tym przypadku koszt wynosi 3 centy za każde wykorzystane 1000 tokenów, czyli w praktyce za każdy wygenerowany obraz. Łatwo więc policzyć, że za 3 dolary możemy wygenerować 100 obrazów. 3 dolary na dzień publikacji tego poradnika to w przybliżeniu 11 zł. Teraz pozostaje nam podłączyć odpowiednie węzły do wejścia i wyjścia tego noda, żeby całość zaczęła działać. Z lewej strony dodaję Load Image, ponieważ będę chciała edytować zdjęcie przy użyciu tego modelu, a z prawej Preview Image, gdyż chcę jedynie wyświetlić rezultat generowania. Jeżeli efekt mi się spodoba, zawsze mogę ręcznie zapisać wygenerowany obraz na dysku. Jeśli natomiast chcielibyście generować nowe zdjęcia, przy użyciu tego modelu wystarczy odpiąć węzeł Load Image i bazować wyłącznie na wprowadzonym prompcie. A tak na dobrą sprawę prezentuje się całe workflow. Mogę wprowadzić teraz interesujące mnie zdjęcie i dodać prompt, tak jak w przypadku każdego innego modelu. Na koniec klikam przycisk Run. Teraz zdjęcie wraz z promptem trafiają do chmury na serwer Google, gdzie zostają przetworzone, a po chwili zwracany jest nam wynik w postaci obrazu, który wyświetla się w węźle Preview Image. Jak widzicie, rezultat jest dokładnie taki, jakiego oczekiwałam. Otrzymaliśmy obraz przedstawiający postać ze zdjęcia stojącą bokiem. Jeśli zerknę teraz na stan swojego konta, możecie zobaczyć, że mam o 3 centy mniej. Pamiętajcie, że podobne rezultaty możecie uzyskać, stosując na przykład qwenimageedit, który jest całkowicie darmowy, ale wymaga od Was posiadania w miarę mocnego sprzętu komputerowego.
Zapiszę teraz wygenerowane zdjęcie na dysk, a następnie wprowadzę nowego prompta. Tym razem chcę zamienić widoczne ciemne tło na słoneczną plażę. Po wpisaniu podpowiedzi klikam Run. Po kilku sekundach otrzymujemy wynik, który jest dokładnie taki, jakiego się spodziewałam. Moim zdaniem warto korzystać z węzłów API w sytuacjach, gdy darmowy model nie jest w stanie poradzić sobie z danym zadaniem lub gdy nie dysponujemy odpowiednio wydajnym sprzętem komputerowym. Jak widzicie, sam proces generowania zajął zaledwie kilkanaście sekund. W tym czasie dane zostały wysłane na serwer, przetworzone i następnie zwrócone do nas. Jeżeli chcecie, to przy użyciu tego modelu możecie przetwarzać wiele obrazów jednocześnie. Na przykład, jeśli chciałabym połączyć ze sobą dwie grafiki, wystarczy, że zduplikuję węzeł Load Image, a następnie dodam nowy węzeł Image Batch Multi i połączę wszystkie elementy ze sobą. W węźle Image Batch Multi można określić liczbę wejść dla obrazów. W tym przypadku potrzebujemy tylko dwóch, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby ustawić ich więcej. Ograniczeniem jest jedynie to, ile obrazów dany model jest w stanie przetworzyć jednocześnie. Teraz mogę wprowadzić dwa nowe zdjęcia. Chciałabym, aby Duke Igthorn i Lady Bane zrobili sobie wspólne selfie w lochu. Po wpisaniu prompta klikam przycisk Run i czekam na wynik generowania. Oto nasz rezultat. Nie wygląda źle, ale spróbujmy zmienić wartość dla ziarna i wygenerujmy obraz jeszcze raz. Teraz moim zdaniem efekt jest zdecydowanie lepszy. Pamiętajcie, że na każdym etapie możecie wprowadzać zmiany w prompcie lub zmodyfikować wartość ziarna, aby wpłynąć na końcowy rezultat. Warto jednak mieć na uwadze, że każda taka próba będzie Was kosztować 3 centy. Jeśli zastanawiacie się, jak wpływać na wielkość obrazu wyjściowego, to w tym przypadku jest ona uzależniona od pierwszego wprowadzonego zdjęcia. Oznacza to, że jeśli wasze pierwsze zdjęcie ma rozmiar 1024 na 1024 piksele, to wygenerowany obraz również będzie miał taki sam rozmiar. Natomiast jeśli wprowadzicie zdjęcie o wymiarach 768 na 1344 piksele, to właśnie taki rozmiar przyjmie obraz wyjściowy. I tak dalej. Jeżeli chcecie, możecie również rozbudować workflow o kolejny obraz i na jego podstawie wygenerować nową grafikę. W tym przypadku do naszej ekipy dodałam Toadworta, potocznie zwanego Toadim. Dla porównania wygenerowałam również grafiki w qwenimageedit 2509, korzystając z tych samych zdjęć i promptów. Jak widzicie, rezultaty są bardzo zbliżone. Główna różnica dotyczy czasu generowania. W przypadku użycia API wygenerowanie obrazu zajmowało średnio około 13 sekund, natomiast lokalny model potrzebował na to o kilkadziesiąt sekund więcej.
Warto jednak pamiętać, że w tym drugim przypadku nie ponosimy żadnych dodatkowych kosztów. Przejdziemy teraz do osobnej zakładki i spróbujemy czegoś innego. Wyszukam węzeł ByteDance Seedream 4, który daje nam dostęp do modelu Seedream w wersji 4. Jak widzicie, tak jak w przypadku Nano Banana, pojedyncza generacja przy użyciu tego modelu kosztuje 3 centy. Istotną rzeczą, która wyróżnia ten model, jest możliwość generowania obrazów o naprawdę dużych rozmiarach, nawet 2K czy 4K. Domyślnie węzeł ten ma ustawiony znak wodny, więc pamiętajcie, aby go wyłączyć przed rozpoczęciem generowania. Po wpisaniu prompta klikam przycisk Run i czekam na wynik generowania. A tak prezentuje się wynik. Moim zdaniem model ten generuje bardzo ładne i szczegółowe obrazy. Dodatkowo możemy go wykorzystywać do edycji i łączenia obrazów, tak samo jak w przypadku Nano Banana czy qwenimageedit. Wystarczy rozbudować workflow. Jak widzicie, dodałam tylko jedno zdjęcie, ale model ten potrafi obsłużyć nawet do 10 wprowadzonych obrazów. Wystarczy użyć węzła Image Batch Multi. Spróbujmy teraz tego samego, co w przypadku Nano Banana, czyli zmiany tła. Wystarczy wprowadzić prompt, wybrać żądany stosunek wielkości, w tym przypadku 1 do 1 i kliknąć Run. Moim zdaniem rezultat generowania jest bardzo dobry. Widać dużą ilość szczegółów, a nasz bohater ze zdjęcia wzorcowego został idealnie wkomponowany w tło. Jeśli na pierwszy rzut oka nie jesteście w stanie dostrzec różnicy między obrazem wzorcowym a tym wygenerowanym, możecie zawsze dodać węzeł Image Comparer, który okazuje się bardzo przydatny, zwłaszcza przy porównywaniu dwóch zdjęć. Zobaczmy teraz, jak model poradzi sobie z obróceniem postaci. Wprowadzam nowego prompta i klikam przycisk Run. Mimo drobnych niedoskonałości, rezultat wygląda całkiem dobrze. W razie potrzeby możemy wprowadzić zmiany w ustawieniach i ponowić generowanie lub skorzystać z funkcji inpaintingu, o której opowiadałam ostatnio, aby poprawić interesującą nas część obrazu. Decyzja należy do Was. Pamiętajcie, że generowanie spójnych scen i płynnych przejść jest szczególnie przydatne, zwłaszcza przy wykorzystaniu funkcji frame to frame w tworzeniu wideo z użyciem AI. Dodam teraz kolejny węzeł Load Image i ponownie użyję węzła Image Batch Multi. Następnie wprowadzę interesujące mnie zdjęcia. Chciałabym, aby postaci ze zdjęcia trzymały się za ręce. Dodatkowo kobieta uśmiechała się w stronę kamery i pokazywała znak pokoju. Po wprowadzeniu prompta modyfikuję jeszcze wymiar z 1 do 1 na 9 do 16 i klikam Run.
Po chwili otrzymujemy nasz rezultat. Wygląda to fajnie, chociaż po raz kolejny dostrzegam niedoskonałości, które warto by było poprawić. W tym przypadku czas generowania nie przekroczył 30 sekund. Pokażę Wam teraz coś, z czego sama bardzo często korzystam. Widoczne właśnie workflow oparte jest na nodzie czata GPT od OpenAI i służy mi do generowania promptów na podstawie wprowadzonego zdjęcia. Działa to w ten sposób, że w węźle odpowiedzialnym za ustawienia zaawansowane mam zapisane wytyczne dla modelu. I to właśnie ich model trzyma się podczas analizy przesłanych przeze mnie obrazów. Jeśli chcecie, możecie w tym momencie zatrzymać nagranie i zapoznać się lub skopiować wprowadzone przeze mnie wytyczne. Dodatkowo korzystam tutaj z modelu GPT-5 Nano, który jest stosunkowo tani, a jednocześnie doskonale radzi sobie z realizacją powierzonych mu zadań. Dla przykładu, jeśli wprowadzę teraz widoczne zdjęcie kobiety i kliknę przycisk Run, to po chwili otrzymam prompt opisujący to, co znajduje się na obrazie. Gdybym następnie wykorzystała ten prompt i na jego podstawie stworzyła nowy obraz, na przykład w nanobanana lub qwenimageedit, rezultat wyglądałby następująco. Po lewej stronie mamy oryginalne zdjęcie, a po środku i po prawej jego odpowiednik wygenerowany na podstawie prompta. Jak widzicie, obrazy są do siebie bardzo podobne. Jeśli natomiast zmodyfikowałabym wytyczne dla modelu, mogłabym na przykład tworzyć prompty opisujące realistycznie wyglądające postacie na podstawie wprowadzanych przeze mnie zdjęć animowanych. Dzięki temu po wygenerowaniu obrazu uzyskiwałabym takie efekty, jakie widzicie teraz. Idąc dalej, można stworzyć hybrydowe workflow, które wykorzystuje na przykład model qwenimageedit oraz chatgpt. Działa on w ten sposób, że chatgpt automatycznie generuje prompty na podstawie wprowadzonych zdjęć, na przykład postaci z anime lub bajek, a następnie qwenimageedit wykorzystuje ten prompt wraz ze zdjęciem wzorcowym do stworzenia nowych, bardziej realistycznych wersji obrazu. Takie rozwiązanie pozwala w pewnym stopniu zautomatyzować proces i uzyskać spójne, wysokiej jakości rezultaty przy minimalnej ingerencji użytkownika. Na koniec pokażę Wam jeszcze, jak prosta jest implementacja KlingAI w tym środowisku. Otwieram nowe okno i wyszukuję na przykład węzeł o nazwie Kling Start End Frame to Video, który umożliwia generowanie filmów na podstawie klatki początkowej, klatki końcowej oraz prompta. Po dodaniu węzła do przestrzeni płótna dołączam do jego wejść dwa węzły Load Image, a do wyjścia wideo Save Video. Mogę teraz wprowadzić dwa zdjęcia. W pierwszym polu umieszczam postać anime, a w drugim jej bardziej realistyczny odpowiednik, który wygenerowaliśmy przed chwilą.
Zależy mi, aby uzyskać efekt płynnego przekształcenia pierwszego zdjęcia w drugie. Po dodaniu prompta zmieniam wymiar na 9 do 16 i wybieram odpowiedni model. W tym przypadku będzie to wersja 2.1, umożliwiająca generowanie 5-sekundowych nagrań. Gdy wszystko jest już skonfigurowane, klikam Run. Po chwili otrzymujemy nasz rezultat i wygląda on całkiem dobrze. Warto jednak pamiętać, że taka animacja kosztowała 49 centów, czyli w przeliczeniu około 1 złotego i 80 groszy. Musicie więc sami ocenić, czy to dla Was opłacalne, mając na uwadze, że nie zawsze satysfakcjonujący efekt uzyskujemy już za pierwszym podejściem. Na tym chciałabym zakończyć dzisiejszy odcinek, mimo że omówiliśmy raptem kilka modeli z wielu dostępnych. Jak mogliście zobaczyć, środowisko ComfyUI daje ogromne możliwości w zakresie integracji z zewnętrznymi usługami AI. Od prostych zadań graficznych, przez generowanie tekstu i wideo, aż po zaawansowane hybrydowe workflow łączące różne modele ze sobą. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać Wam, jak prosto można wykorzystać węzły API, aby znacząco rozszerzyć funkcjonalność ComfyUI, niezależnie od tego, czy pracujecie lokalnie, czy w chmurze. Dzięki nim możecie tworzyć realistyczne obrazy, dynamiczne animacje i zautomatyzowane procesy generowania treści, nie martwiąc się o ograniczenia sprzętowe. Warto pamiętać, że każde rozwiązanie ma swoje plusy i minusy. Modele chmurowe oferują dużą moc obliczeniową i najnowsze technologie, ale wiążą się z kosztami. Natomiast modele lokalne są darmowe, choć wymagają mocniejszego sprzętu. Jeżeli będziecie chcieli, mogę przygotować kolejny odcinek tego typu, w którym pokażę Wam więcej przykładów hybrydowych rozwiązań łączących różne modele i techniki w jednym przepływie pracy. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć taką kontynuację. To wszystko na dziś. Jeśli materiał okazał się przydatny, zostawcie lajka i komentarz, aby pomóc wypromować kanał. W razie problemów śmiało piszcie w komentarzach. Postaram się Wam pomóc. A jeśli macie pytania albo chcecie podzielić się swoimi efektami, również zostawcie komentarz. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują i wspierają mój kanał. Miłego dnia i do zobaczenia na Discordzie.